Serio myślisz, że masz ze mną jakieś szanse? Śmiertelna dusza to dla mnie pikuś, alternatywko!
Powinieneś wiedzieć lepiej niż ktokolwiek inny, co może osiągnąć dusza, gdy weźmie los we własne ręce.
<laughs> Myślisz, że jesteś taki twardy, co?
Twardszy niż ty. <laughs> Brak ci dyscypliny, kontroli, a co najważniejsze, jesteś powolny.
A ty? A, kurwa, jebś, ty czerwona kupo, gówna, jesteś jak czerwona, kurwa, sparuwa!
<laughs> Poezja!
Ach, zaraz zetrę ten jebany uśmiech z twojej głupiej mordy, bo radio już kurwa zdechło!
Co się stało? Szlak.
Tak! Pierdol się, Alastora! <laughs> To jest lepsze niż seks!
Muszę ostudzić twój zapał, bo radio wciąż żyje. Jednakże ta transmisja dobiegła końca.